No dobrze, dzień dobry. No to moja prymitywna instalacja do wytwarzania wodoru. Jest tak, wytwornica wodoru. Duży słoik z Ikei. Do niej podłączone jest zasilanie w przewodach zabezpieczone bezpiecznikiem dwudziestoamperowym. Przekaźnik dwudziestopięcioamperowy, czyli napięcie jest podawane tylko w momencie, gdy pracuje alternator i jest ładowanie. Czyli w momencie zgaszenia silnika instalacja automatycznie przestaje działać. Idziemy dalej. Z przetwornicy wychodzi wężyk poprowadzony. To jest łoż. Idzie tutaj, proszę, tu. No cóż, tutaj bardzo piękna Coca-Cola zero cukru, czyli buteleczka, z której zrobiłem odstojnik. Przewodzik, po drodze był zaworek zwrotny, który jest schowany i tutaj podawane bezpośrednio do kolektora ssącego przed przepustnicą. Teraz zademonstruję, jak mniej więcej wygląda to, gdy działa.